Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu w ten słoneczny dzień. Coraz więcej słońca. A im więcej słońca, tym z naszej strony będzie coraz więcej wspomnień. Wspomnień pionierów, wspomnień tych, którzy tworzyli polski Stargard. Zaczynamy naszą opowieść o chlebie, niebie i młynarzu. Oto ona. Jestem stargardzkim wielkim młynem. Chciałem opowiedzieć wam część mojej historii. Pewnie dziwicie się, że mówi do was maszyna. Ale czy teraz, w XXI wieku, w dobie tak ogromnego technicznego postępu, może coś jeszcze dziwić?
Moja opowieść jest tym bardziej istotna w takim dniu, jakim jest dzisiaj Dzień Pionierów Stargardu. Z głębi moich silników, przekładni i żaren dobiegają silne echa wspomnień, z którymi pragnę się właśnie dzisiaj z wami podzielić. Bo przez wiele, wiele lat mieliłem tutaj mąkę dla wszystkich stargardzian na ich chleb powszedni. Moją opowieść dzisiaj mielę, to znaczy opowiadam z perspektywy 1975 roku. Zanim ją zacznę, to czy wiecie, że nazywali mnie wtedy Wielkim Młynem? Dlatego, że byłem największym młynem w ówczesnym województwie szczecińskim. Urodziłem się w 1922 roku, bo mnie wtedy zbudowano. W 1934 roku dobudowano do mnie jeszcze budynek silosów zbożowych. Moja zdolność produkcyjna za czasów niemieckich wynosiła 110 ton na dobę. Byłem wtedy jeszcze bardzo młody.
Ocalałem od zniszczeń wojennych i w pierwszym okresie, po zakończeniu II wojny światowej, byłem już zdolny do uruchomienia. Trzeba mi było tylko usunąć moje częściowo zdewastowane, wewnętrzne, młyńskie urządzenia i niektóre towarzyszące mojej pracy maszyny. Doskwierał mi też brak dopływu energii elektrycznej. Istniejące i sprawne turbiny wodne i maszyny parowe pozwoliły jednak bardzo wcześnie uruchomić mnie i tym samym stałem się jednym z pierwszych zakładów przemysłowych na ziemiach odzyskanych przez Polskę. Po zdobyciu Stargardu w dniu 5 marca 1945 roku zostałem wraz z całym miastem zajęty przez wojska sowieckie. W związku z tym administrowany przez sowieckie władze wojskowe do 3 października 1945 roku i nazywany Bolszaja Mielnica w Stargardzie. Nie podobała mi się ta nazwa i to nawet bardzo.
Pod tą administracją rozpoczęto pracę nad moim ponownym uruchomieniem. Z żołnierzami rosyjskimi pracowali nad tym również Polacy, między innymi Stefan Mamrot, Leonard Lautenbach, Mikołaj Urbański, Stanisław Krysiak, Aleksander Drozd i inni. Ale jeszcze raz muszę to przypomnieć. Pamiętajcie, że przekazuję wam informację w momencie, kiedy poprzez wolno obracające się żarna historii otaczają mnie lata 70. XX wieku.
Zaraz po wyzwoleniu elektryk Leonard Lautenbach uruchomił prądnice elektryczne wytwarzające światło za pomocą najpierw turbiny wodnej, potem maszyny parowej. Ponadto zaszła konieczna potrzeba doprowadzenia elektryczności ode mnie do budynku pierwszego szpitala miejskiego w Stargardzie przy ulicy Bydgoskiej 2 oraz do budynku komendatury wojsk sowieckich przy ulicy Bieruta, obecnie Krasińskiego, tam gdzie teraz mieści się miejski żłobek. W doprowadzeniu linii elektrycznych do tych budynków brał bezpośredni udział pionier, właśnie wspomniany przeze mnie wcześniej Leonard Lautenbach, stargardzki pionier i jednocześnie elektryk, który się mną opiekował. Dzięki niemu szpital mógł już wkrótce rozpocząć pracę.
Widzę, jak mąka unosi się mgłą w moim wnętrzu. Wspomnienia trochę się zacierają. Muszę się zatem śpieszyć, żeby nic, co ważne, nie umknęło wraz z ostatnimi ziarnami pszenicy. Pamiętam, że według oficjalnych źródeł obecne zakłady zbożowo-młynarskie w Stargardzie powstały 3 października 1945 roku. Dokładnie 7 miesięcy po zdobyciu miasta przez rosyjskich żołnierzy. Dobrze pamiętam ten pożółkły już dzisiaj dokument wklejony do księgi pamiątkowej zakładu. Był to, jakbyśmy go dzisiaj nazwali, protokół zdawczo-odbiorczy przekazania zakładów przez przedstawicieli Armii Czerwonej władzom polskim. Czytamy w nim między innymi: Komisja składająca się z przedstawicieli wojennej części numer 66 548 majora Korianina i naczelnika Młyna Wielkiego lejtnanta Lejtosa oraz przedstawicieli Polskiego Rządu Jedności Narodowej Teodora Garbarczyka, posiadającego pełnomocnictwo Rządu Jedności Narodowej na obwód Stargardu numer 50 56 łamany przez 45 stwierdza przekazanie władzom polskim Młyna Wielkiego.
Dalej wyszczególniono wszystkie urządzenia przekazane wraz ze mną. Na dole widnieją zamaszyste podpisy i odciski pieczęci. Dziwnie się wtedy poczułem. Byłem dla nich tylko obiektem, jakąś rzeczą, a nikt nie widział we mnie bijącego serca. Nieważne, że mechanicznego, które zabezpiecza ludziom ich chleb powszedni, bez względu na to, w jakim języku składają oni na nim swój pełen uszanowania pocałunek. Ciąg dalszy nastąpi.
Ty jak Karolina, o masz, ty jak Karolina. Ty, ty, ty.
I tak, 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 do czarnej linii, pomalutku, cierpliwość, tak. Super, pomalutku, troszeczkę. Dobrze, jeszcze troszeczkę, zobacz, niewiele ci zostało do czarnego, dzieciaki. Chodź, chodź, możesz zacząć od teraz. Super, pomału. Mama przeszła dwa razy, a mama ci to chody zrobiła, dwa razy przeszła.
Dziękujemy bardzo.
Brawo, jest! Zapraszamy jeszcze parę książek.
Słuchajcie, czy jesteście gotowi? Czy jesteście gotowi? Jeszcze raz, czy jesteście gotowi? A teraz taki okrzyk Stargard. 3, 4, Stargard! Odliczamy od 10 do 9.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
Już wystartowali biegacze, jak również
W tamtym roku tutaj się osiągnęło w naszym mieście i wygrały naszym miaście. Teraz możemy się
Słuchajcie,
Prawie 300 osób teraz wystartowało bieg, jaki robisz Nordic Walking. Trasa jest malownicza, przez Park Chrobrego, od Słowicza do końca będą tam robić nawrotki. 3 razy będziemy ich tutaj.